Cześć! Dziś zabiorę Was w takie miejsce, które skradnie Wasze serce. Jesteśmy w malowniczym Jeżowie Sudeckim, z takim oto widokiem jak za moimi plecami. Mamy tutaj dwie działki na sprzedaż. Jedna posiada tysiąc pięćset osiemdziesiąt trzy metry kwadratowe, druga posiada tysiąc dwieście trzydzieści trzy metry kwadratowe. Na jednej z działek masz już prąd. Masz tu już wszystko, co jest dla Ciebie potrzebne do rozpoczęcia budowy. Piękne widoki, dojazd utwardzony, energia elektryczna na działce. Jeżeli chodzi o media, należy tutaj wykonać sobie szambo bezodpływowe lub studnię wierconą. Ale nie martw się, tak nie będzie wiecznie. Prace projektowe nad kanalizacją oraz nad doprowadzeniem wody w tą lokalizację zostały już rozpoczęte. Co niezwykle ważne, tereny są objęte miejscowym planem zagospodarowania o oznaczeniu M N. Jest to wymarzone miejsce na zabudowanie Twojego wymarzonego domu jednorodzinnego. Warto dodać też, że Jeżów Sudecki to jest chyba jedyna gmina w okolicy, która zezwala na zabudowę domów z płaskim dachem. Możliwości są ogromne, a przepisy przejrzyste, co daje pewność inwestycji. Doskonale wiem, że takie okazje nie zdarzają się zbyt często, więc jeżeli pragniesz spełnić swoje marzenie, żeby wybudować swój dom z widokiem na góry, zadzwoń do mnie i umów się na prezentację. Pomogę Ci spełnić Twoje marzenie.